Cześć, z tej strony ShopDoctor. W związku z bardzo dużym ostatnio wzrostem działań w obszarze internetu, w tym sklepów online, stron www, portali, reklam i innych projektów marketingowych, piszecie do mnie odnośnie psychologii koloru, a konkretnie psychologii koloru w internecie i pytacie, jak barwa wpływa na Waszych odbiorców w sieci. W związku z tym proponuję Wam audyt Waszych stron www, sklepów online, portali i innych projektów pod kątem wpływu właśnie psychologii koloru i psychologii kształtu na Waszych odbiorców. Jak wiecie, na co dzień od ponad 20 lat zajmuję się psychologią koloru i sprzedaży w Polsce oraz za granicą. Na co dzień pasjonuję się psychofizjologią widzenia, czyli prowadzę badania, jak mózg postrzega kolor, kształt w sklepie, w reklamie, w innych przekazach marketingowych. Napisałem też na ten temat książkę o znaczeniu właśnie psychologii koloru i kształtu. Dodatkowo, aby popularyzować wiedzę o psychologii koloru w sklepach, w reklamie, prowadzę na YouTubie swój własny kanał ShopDoctor, gdzie możecie zobaczyć materiały nagrywane w Polsce, jak i podczas moich wielu pobytów w Stanach Zjednoczonych. Więc jeśli chcesz wiedzieć, jaki kolor ma wpływ na Twój przekaz, to prześlij mi Twoje materiały oraz opisz problem i napisz mi pytania, jakie masz do mnie. Wszystkie namiary znajdziesz na stronie shopdoctor.pl. Ja następnie się przygotuję, a potem mamy 2 do 3 godzin konsultacji za pomocą połączenia telefonicznego lub aplikacji WhatsApp, Skype czy też Messenger. Po konsultacji otrzymasz jej mailowe podsumowanie. Napisz, zadzwoń, razem znajdziemy rozwiązanie dla Ciebie. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Cześć!